Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić ciasto takie z jabłkami. Będzie to taki jabłecznik na takim biszkopcie z bitą śmietaną. I już Wam mówię mniej więcej, co nam będzie potrzebne. Ale proszę obejrzeć cały film, żeby sobie rozłożyć pracę, żeby podpatrzeć, a dopiero później zapisać, co będzie nam potrzebne. Mam tu tak 90 gramów mąki pszennej tortowej, przesianej. Do tego mam 30 gramów, ja mam budyń waniliowy bez cukru. Do tego 5 małych jajek, 100 gramów cukru, zwykłego cukru. To będzie i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Jeżeli ktoś czuje się pewnie w biszkoptach bez proszku do pieczenia, może upiec bez. Ja nie czuję się pewnie, więc dodam pół łyżeczki proszku do pieczenia. Potrzebować też będziemy około 150-100 ml czegoś do nasączenia biszkoptu. Może być to herbata, a może też być to kompot taki zwykły owocowy. Do tego będziemy potrzebować oczywiście jabłka, około kilograma obranych jabłek. Sok z cytryny, żeby nam jabłka nie ściemniały. Dwie galaretki i teraz ja mam tak, jedną galaretkę mam taką zwykłą z cukrem 70 gramów cytrynową, a drugą galaretkę mam bez cukru. Takie galaretki też można dostać, ponieważ dla mnie będzie to za dużo cukru, gdyby to były dwie galaretki z cukrem, ale jeżeli lubicie słodko, dać dwie galaretki 70 gram z cukrem. Ja daję jedną bez, tu jest 25 gramów, ale to jest, tu nie zawiera galaretka cukru i jest to galaretka o smaku kiwi. Ale mówię, można dać dwie galaretki z cukrem cytrynowe. Będziemy też potrzebować wody. Wody powiem, jak będę pokazywać, jak będę robić jabłuszka, bo to wszystko zależy, jakie będziecie mieli jabłka, ile będą miały one w sobie wody. Później do bitej śmietany będziemy potrzebować około 250 ml śmietanki 30, bardzo schłodzonej. Do tego około 150-200 gramów serka mascarpone. Ja będę miała waniliowy serek o smaku waniliowym i on już jest trochę słodki, więc dlatego dodam około 20-40 gramów cukru pudru, ale to po prostu trzeba próbować. Pierw zaczynamy od upieczenia biszkopta. Ja to robię dzień wcześniej.
Blaszkę już mam przyszykowaną. Blaszka ma 18 na 27 cm i wyłożona jest papierem do pieczenia tylko samo dno. Do miski takiej większej daję tych 5 jajek, najlepiej żeby miały temperaturę pokojową. Dosypuję około 100 gramów cukru. Tutaj mam przesianą mąkę, 90 gramów mąki plus 30 gramów budyniu, więc to tutaj dam już, połączę sobie. Tak. Dodam pół łyżeczki proszku do pieczenia i ja dam troszkę otartej skórki z cytryny. O, i to wszystko wymieszam, tak. Piekarnik nastawiam sobie na 170 stopni, grzałka góra, dół. Tak, piekarnik nastawiony. I ubijamy jajka, no do białości. Niestety to troszkę potrwa. No. Jajka ładnie ubite. Ubijałam je, słuchajcie, 10 minut na najwyższych obrotach. Jeśli trzeba będzie u Was troszkę dłużej, to zróbcie to troszkę dłużej. O, ale są bardzo ładnie ubite, gęste. Się zrobimy i będziemy łączyć z mąką. Mieszamy tylko do wymieszania składników. Starajmy się też wymieszać łyżką z samego spodu, żeby tam też doszła mąka. I przelewamy nasze ciasto do blaszki. Piekarnik już mi się nagrzał, 170 stopni, grzałka góra, dół. Pieczemy około 30 minut do suchego patyczka. Po 30 minutach sprawdźmy na środku, wbijmy patyczek. Jeżeli patyczek jest suchy, to znaczy, że już. Delikatnie wtedy Uchylmy drzwiczki, poczekajmy z 10-15 minut i można ciasto wyciągnąć. Także równomiernie wygładzić, żeby nie miało górek. O. I wsadzam do piekarnika, tak jak mówiłam, na środkową blaszkę na około 30 minut. Minęło 30 minut. Tak, wyłączyłam piekarnik chwilkę, no dosłownie chwilkę postał 5-10 minut przy otworzonych drzwiczkach i wyciągam. Bardzo ładnie urosło. Teraz odłożę ciasto na bok i będziemy się widzieć jutro, a u Was to będzie tylko chwilka. I wracam do Was z powrotem. Będziemy robić teraz jabłuszka. Tutaj biszkopt już mam upieczony, ale pierw weźmiemy i rozpuścimy nasze galaretki. Wrząca woda, około 200 ml, tak aby nam wystarczyło tylko tyle wody do rozpuszczenia naszych galaretek. Ci, co, tak jak mówiłam wcześniej, słodzą więcej, dają dwie zwykłe galaretki z cukrem, każda po 70 gramów. Ci, co słodzą mniej, mogą dać jedną galaretkę 70 gramów cukru z cukrem i jedną galaretkę bez cukru 25 gramów. Tak. I trzeba to wymieszać, żeby nam się wszystko rozpuściło. Jak się rozpuści, wymieszamy, odstawiamy na bok. Ciasto obkroić naokoło i wyciągamy. I przekroimy je na pół.
Ciasto mamy przekrojone. I teraz góra naszego ciasta będzie dołem naszego ciasta. Zapinamy blaszkę z powrotem. O. I odstawiamy na chwilę. Obieramy około kilograma jabłuszek, tak nie więcej. Kroimy w taką drobną kosteczkę. O. Wlewamy tutaj sok z takiej dość sporej połówki cytryny. O. I jak będziemy dodawać jabłuszka, to za każdym razem przemieszajmy co jakiś czas, żeby po prostu one nam nie ściemniały, zanim obierzemy wszystkie. Jabłuszka obrane. Pod garkiem zapalony gaz, dodaję małą łyżeczkę masła. Wrzucam nasze obrane jabłuszka. Mówię, po obraniu one mają mieć tak mniej więcej 80-90 deko. O. Tak. Dodam około 100-150 ml wrzącej wody. I będziemy je prażyć na małym ogniu do miękkości. No, po kilku minutach, jak sprawdzić jabłka, że już są dobre? One muszą być mięciutkie, dlatego że biszkopt jako ciasto jest bardzo miękkim ciastem. Jeżeli zrobimy za twarde jabłka, to będzie nam bardzo trudno później pokroić. Ja po prostu biorę na szpatułkę, biorę łyżkę i patrzcie, one już po prostu delikatnie przyciskam i jabłuszko się rozpada. To znaczy, że już.
Gaz zakręcam. Można dodać tutaj łyżkę cynamonu, jeżeli lubicie. Łyżkę, łyżeczkę, zależy jak kto lubi. Ja dodam troszeczkę cynamonu. O, tak. I tu wlewamy naszą galaretkę. Tylko pamiętajmy, nie gotujemy już. Gaz jest zakręcony. Wymieszamy i musimy czekać niestety. Ja przeleję zaraz sobie do innej miseczki, żeby mi szybciej stężało, żeby nie stało w tym gorącym garku. I czekamy do naprawdę tężejącej już galaretki. Jeżeli na biszkopt byśmy wylali taką galaretkę, to ona nam wsiąknie w biszkopt. Tutaj mam biszkopt, mam gorzką herbatę. Możecie mieć gorzką, możecie mieć, jak to się nazywa, z cukrem, kompot, co tam lubicie. I nasączam nasz biszkopt. Moja galaretka, widzicie, już prawie zastygła. O! Jeżeli dacie za wcześnie, to wam wypłynie. I wykładam ją na nasz biszkopt. O. Wyrównajmy. O. I przykrywamy drugą połową biszkopta. Spód biszkoptu teraz będzie naszym wierzchem. I delikatnie przyciskamy. Tutaj też możemy nasączyć. Można też innym tutaj dać, na przykład, czy tam herbatką, tu kompotem. To już wszystko zależy od Was. O. I wstawiam do lodówki jeszcze na jakieś tam godzinę, półtorej, żeby mi to zastygło. Jest jeszcze jedna rada. Zaraz Wam pokażę. Ja zawsze sprawdzam, czy galaretka jest wszystko w porządku. Słuchajcie, po prostu biorę troszkę, wzięłam troszkę jabłek z galaretką na malutki talerzyk i wstawiłam na chwilę do lodówki.
Jeżeli mi zastygnie, o tak jak tutaj, to wiem, że z galaretką jest wszystko w porządku i ona teraz też mi zastygnie, nic się nie będzie działo. Jeżeli by mi tutaj nie zastygło, to znaczy, że mamy może za dużo jabłek, może za dużo żeśmy wody dali i wtedy po prostu gdzieś w malutkiej filiżance rozmieszamy 2-3 łyżeczki żelatyny z malutką ilością wrzątku i dodajemy do jabłek, wymieszajmy i powinno wtedy nam już się ładnie ściąć. Ale to, co podałam, te proporcje, wszystko z jabłkami i z galaretką jest w porządku. Także widzimy się za 2-3 godzinki. Galaretka już zastygła. I teraz ubijemy śmietanę 30 słodką, mam tutaj schłodzoną z mascarpone. Śmietana 30, około 250 ml i około 150-200 gramów serka mascarpone. Mój serek jest to serek waniliowy, coś takiego, więc ja już go spróbowałam, on jest słodki, więc nie dam dużo cukru, pudru, bo będzie dla nas za słodkie. Jeżeli serek macie niesłodzony, to dajcie około 40 gramów cukru pudru. Tyle po prostu, ile lubicie. Ja dam raz 3 łyżeczki więcej i będziemy ubijać. Dołożę serka. O, gdzieś będzie mniej więcej niecały serek. Gdy już u mnie zgęstniało, pod koniec ubijania dam jeden śmietanniks. Także jakiej tam firmy będziecie mieli, to dacie wszystko jedno. Coś do usztywnienia bitej śmietany. I mamy już ubite. I wykładamy na nasze ciasto. Wszystko ładnie wygładzimy, żeby było równiutko. Ściągnę już naszą obręcz. Jest mi ciężko wyrównać, ale galaretkę mam zastygniętą, także nic nie powinno wypłynąć.
I ja przystrajam, każdy przystraja po swojemu. Ja ozdobiłam czekoladą. Po prostu rozpuszczoną czekoladą. Kilka kostek czekolady, troszkę woreczka, dziureczka mała. I to wszystko. Później przejechałam zwykłym patyczkiem do szaszłyków. I ciasto mamy gotowe. Zaraz przekroję i pokażę Wam, jak wygląda w środku. No i teraz Wam przekroję i pokażę, jak ciasto wygląda w środku. Jabłecznik na biszkopcie. Proszę bardzo. O, w ten sposób. Mięciutkie, fajnie się kroi, nic nie wypływa. I bardzo dobre. Ja już kawałeczek tak z boczku ukroiłam i spróbowałam. Także jak Wam się przepis podoba, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!